Szanowni Państwo, gdybyśmy teraz chcieli wskazać jakieś dominanty, dominanty treściowe, potem dominanty e, także stylistyczne, czy też dominanty innego typu, które charakteryzowały te wszystkie filmy, którymi można spiąć te wszystkie tytuły, o których tu powiedziałem, to tych dominant jest kilka wyrazistych. Postaram się je po kolei skrótowo przedstawić i omówić. Pierwszy to jest oczywiście tak zwany współczesny, yy, yy, współczesny temat. Co to znaczy współczesny temat? To znaczy były to wszystkie filmy, wszystko filmy, które nie uciekały w kostium historyczny, tylko to były filmy o tu i teraz. Czyli dla widza z siedemdziesiątego siódmego roku to były filmy o siedemdziesiątym siódmym roku. Mimo że czasami odwoływały się do historii, ale widz doskonale wiedział, że to jest film o jego czasach. Więc ten element komunikacji twórca-widz był pełny, bo widz wiedział doskonale, reżyser mówi do mnie, o mnie i o moich czasach. Więc to jest bardzo ważne. Dalej, były to filmy z bardzo wyraźnie zaznaczonym, zaznaczoną jakby instancją autorską. To stanowisko autora wobec opisywanej rzeczywistości było bardzo wyraźne. Dla wielu krytyków, na przykład dla Marii Kornatowskiej, było na tyle wyraźne, albo tak bardzo wyraźne, że ona uważała, że reżyserzy w kinie moralnego niepokoju są nieco aroganccy wobec bohaterów, bo zawsze są od nich mądrzejsi. Czyli reżyser jest mądrzejszy od pokazanych bohaterów, bo on ich ustawia jak marionetki w teatrze. Kornatowska zresztą dość, dość krytycznie o kinie moralnego niepokoju pisała. Moim zdaniem chyba przesadziła w tych ocenach i nie są to do końca usprawiedliwione oceny, ale owa autorska, bardzo wyraźnie zaznaczona pozycja w tym filmie jest, w tych filmach to jest bardzo, bardzo, bardzo mocno widoczne. Dalej. Z reguły akcja tych filmów toczyła się na prowincji, czyli było to odwołanie do tej Polski B. Dlaczego nie do Polski A? Ano dlatego, że te filmy nie mogłyby powstać, cenzura by na to nie pozwoliła, jeśli by mówiła na przykład o Warszawie. Nie wolno było pokazywać zwyrodnień systemu komunistycznego w Warszawie. Natomiast jeżeli tyczyło się to w jakimś anonimowym mieście prowincjonalnym, tak, to już można było gdzieś, gdzieś pokazać. Więc tego typu gry z cenzurą, tego typu uniki prowadzono po to, by móc je w ogóle te filmy zrealizować. Jeśli Państwo znacie <clears throat> dobrze Kraków, taka dygresja, to oglądając film Wodzirej rozpoznacie oczywiście Kraków. Ten film Kraków to nie jest Warszawą, ale znowu taką prowincją chyba też nie jest, tak mi się wydaje. Więc Wodzirej był kręcony w Krakowie, ale tak kadrowany, by udawał ów Kraków, że nie jest sto-, stołecznym królewskim miastem. Zobaczycie, zobaczycie. Ja tam przynajmniej rozpoznaję bardzo wiele ważnych miejsc, miejsc dla siebie. Kolejna cecha, która bardzo wyraźnie, <clears throat> bardzo wyraźnie charakteryzuje te, te filmy. To jest, szanowni państwo, wyraziście, bardzo wiarygodnie, bardzo precyzyjnie nakreślone, okreś- nakreślone środowisko, w którym się to rozgrywa. Jeśli my będziemy oglądać Wodzireja, to ja o tym jeszcze będę mówił, to, ale teraz powiem krótko. Niezwykle wiarygodnie Państwo zobaczycie środowisko tak zwanej estrady, czyli tak zwanych pracowników wtedy rozrywki w, w czasach komunistycznych, i przedsiębiorstw rozrywkowych. Bym powiedział tak wiarygodnie, że aż przerażająco wiarygodnie, zwłaszcza dla osób, które pamiętają tamte czasy. Dla Państwa to będzie, podejrzewam, w ogóle science fiction, co zobaczycie czasami na ekranie, zwłaszcza w Wodzireju. Natomiast, natomiast dla ludzi pamiętających tamten system to była przerażająca prawda. Więc taki rys dokładnej analizy i opisu środowiska, w którym się to rozgrywa, to jest charakterystyczne dla kina moralnego niepokoju. Kiedy byli aktorzy prowincjonalni u Holland, to naprawdę widzieliśmy trupę aktorów tak zachowujących się i tak działających, jak naprawdę to, to, to wyglądało. Dalej. Oczywiście były to filmy, które posługiwały się tylko realistyczną formą, jeśli idzie o styl, formą, metodą opisu świata. Więc nie były to filmy odrealnione, nie były to filmy poetyckie, nie były to filmy w żaden sposób, które posługiwałyby się środkami wyrazu, czy też środkami formalnymi, które by na przykład brały rzeczywistość w nawias jakiś estetyczny. Nie, nie, nie. To były filmy surowego realizmu. Surowego realizmu. Co także było zarzutem, także między innymi dla Kornatowskiej, że te filmy są szalenie, formalnie bym powiedział, brudne, nieciekawe, takie bym rzekł, takie właśnie telewizyjne, takie niefilmowe. Co ciekawe, na przykład Wojciech Jerzy Has nie przepadał za kinem moralnego niepokoju, ale wiecie doskonale, jakie filmy kręcił Has, prawda? Więc dla Hasa takie szare zdjęcia, kadrowanie ruchomą kamerą z ręki, gdzieś czasami błędy w, w, w dźwięku, nie, nie, niekoniecznie, że tak powiem, precyzyjna jazdy kamery. To wszystko było tak niefilmowe, że aż brzydkie. Ale na tym polegał także celowy, stylistyczny chwyt kina moralnego niepokoju. To było kino naszej rzeczywistości, naszej, to znaczy ludzi tam żyjących. Byśmy się mogli dobrze, dobrze rozpoznać. No i wreszcie ostatnia rzecz bardzo istotna. W kinie moralnego niepokoju zawsze musiał być główny bohater, który stosunkowo młody, to było bardzo ważne, młody bohater, który przechodzi proces inicjacji, który przechodzi proces dojrzewania wewnętrznego. To dojrzewanie w obydwu filmach dzisiejszych będzie jednym z głównych elementów treściowych tych, tych dzieł. Dojrzewanie bohatera. Do czego? Powiem za chwilę, ale ten bohater musiał dojrzeć. I teraz przyglądając się zwłaszcza pozycji bohatera w kinie moralnego niepokoju, to oczywiście dochodzimy, to także zostało dość dobrze zbadane w wielu, wielu książkach na ten temat, więc ja tak dokonuję takiego jakby no, resumé, takiego zbioru. Uwag to słusznie zauważono, że ten bohater, <clears throat> czy konstrukcja bohatera jest jest bardzo na tyle charakterystyczna i na tyle precyzyjna, że można tu zastosować pewien klucz, to znaczy można w pewnych punktach wskazać, jak ten bohater ewoluował, jak się zmieniał. I tak jak kiedyś Propp badał bajkę rosyjską i wskazał takie chwyty, które określały nam postępowanie bohatera, a Campbell na przykład w Bohaterze o tysiącu twarzach pokazywał, jak to kulturoznawczo czy antropologicznie można te elementy inicjacji bohatera pokazywać. Tak samo w kinie moralnego niepokoju. Nam zawsze, czy na początku jest tak, że ten nasz główny bohater albo sięga po szansę zawodową, albo gra o prestiż i o korzyści i to jest ten pierwszy element, kiedy my go poznajemy, prawda? Potem pojawia się jakiś incydent, który zakłóca nam tę, ten wybór, czy tę, to działanie bohatera. Następnie w, tegoż, w wyniku tegoż następuje kolejny konflikt bohatera i jego rodziny, jakiś konflikt między nim a osobami mu bliskimi. Wreszcie kolejny element, bohater ulega kolejnym naciskom grupy zawodowej, w której na przykład jest. A to musi ustąpić z zajmowanego stanowiska, a to musi z uczelni gdzieś zostać relegowany, albo musi podjąć jakieś inne działania związane ze środowiskiem pracy. Wreszcie kolejny element, bohater próbuje jakoś kompromisowo dojść do, do ładu z sobą i z tymi, którzy go, go otaczają. Jeśli to się z reguły nie kończy, to nasz bohater odmawia współdziałania z tą grupą, która go otacza, albo też złamany próbuje z nimi, próbuje z nimi w jakiś sposób kolaborować. A więc bohater na końcu albo wygrywa, albo też zostaje zdemaskowany. I ta droga gdzieś, ta sinusoidalnie zbudowana droga naszego głównego bohatera w tych filmach, w tych filmach mm, zawsze jest dość wyraźnie pokazana. Gdybyśmy chcieli powiedzieć tak, to ja bym rzekł tak, że ten bohater to jest bohater, który przechodzi inicjację, uczy się życia społecznego i najczęściej ponosi klęskę, ucząc się życia relacji międzyludzkich. A więc, co więcej, to jest bohater, który najczęściej jest bohaterem nieszczęśliwym, bo przegrywa. Co więcej, jest to bohater, który poprzez tę przegraną także zyskuje czasami gorzką, ale jednak świadomość. Świadomość na przykład układów, świadomość zła, świadomość występku, świadomość konformizmu, świadomość obłudy. I ten bohater na początku szlachetny, na początku pełen ambicji, skonfrontowawszy się z rzeczywistością, bardzo często jest o tyle mądrzejszy, że wie, że na przykład z nią, z nią nie wygra. Idąc tym tropem bohatera i jego działań można by wskazać za Tadeuszem Lubelskim, który opisał dość dokładnie ten cały model jakby działania bohatera, można by wskazać obok tych inne dominanty, które by charakteryzowały te, te działania bohatera i, i, kina, i, i kina moralnego niepokoju. I powiem, powiem może, powiem może tak, że <clears throat> te dominanty wyodrębnione przez Lubelskiego są cztery, a dwie z nich zobaczymy dzisiaj. Dwa wybitne filmy. I każdy z tych czterech dominant ma swój jeden film wybitny, który, który tę dominantę jakby, na niej jest jakby zbudowany. Pierwszą typową, jedną z tych typowych dominant dla kina moralnego niepokoju to jest dominanta, która się nazywa pojedynkiem postaw. Zwróćcie uwagę, jeśli mamy bohatera, szanowni państwo, on konfrontuje się z kim lub czymś, a potem na przykład przegrywa, to świetnie się to buduje, konfrontując postaci. A więc pojedynek postaw. Pojedynek postaw. I ten pojedynek postaw najlepiej jest widoczny w arcydzielnym, to jest jedno z tej piątki moich ulubionych filmów kina moralnego niepokoju, w arcydzielnym filmie Krzysztofa Zanussiego Barwy ochronne z siedemdziesiątego siódmego roku. Bo tam mamy dwie postaci. Tak a propos, lubię ten film także, no bo dotyczy środowiska uniwersyteckiego. Mamy środowisko akademickie, moi drodzy. Wy studiujecie i teraz wam opiszę pewne sytuacje. Mamy docenta Szelestowskiego, który jest cynikiem, konformistą, człowiekiem, który zbudował karierę na obłudzie, na kłamstwie, na oszustwach naukowych, ale ma jedną przewagę nad młodym magistrem, który jest pełnym ide-, ideałów, pełnym takich, chciałoby się powiedzieć, no, wzniosłych, wzniosłych frazesów. On ma jedną świadomość, bo doskonale wie, że tamten w dużej mierze poprzez swą naiwność bardzo szybko stanie się takim, jakim on jest. A Szelestowski ma nad nim tę przewagę, bo ma świadomość, tak, jest cynikiem, wie, jaką płaci cenę za swój cynizm, ale zna mechanizmy, które rządzą na przykład układami w środowisku uniwersyteckim. A młody magister wydaje mu się, że on będzie ponad to, ale niestety tylko mu się wydaje. I ten film oparty na tej takiej bardzo mocnej konfrontacji, takiej mefistofelicznej konfrontacji, faustowskiej konfrontacji, a jak niektórzy mówią, niczym w dialogach platońskich, nasi dwaj bohaterowie chodzą i dyskutują, ale my widzimy to oto starcie, właśnie to starcie idealizmu i cynizmu. Idealizmu i cynizmu. Można by tak powiedzieć, młodzi jesteście tutaj państwo, skończycie studia, oczywiście pełni idealizmu. I skonfrontujecie się no, na przykład z jakimś docentem Szelestowskim, który wam powie, jak wygląda mechanizm świata. Więc wystarczy obejrzeć sobie siedemdziesiątego siódmego roku film i zobaczyć, hmm, wiele obserwacji jest tam nader celnych. I dominanta ta, pojedynek postaw, jest niezwykle, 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 jakby to powiedzieć, kluczowa, kluczowa w kinie moralnego niepokoju. Taka dygresja teraz jeszcze No wypada o tym powiedzieć, pewnie przy, przy Człowieku z marmuru wcześniej o tym wiedzieliście. Człowiek z marmuru był objęty zakazem pozytywnych ocen, tak, powiedzmy to tak. Nie wolno było Człowieku z marmuru mówić dobrze, pisać dobrze, przyznawać mu nagród. Nie wolno było. I w Gdyni na festiwalu, jeszcze w Gdańsku wtedy festiwalu polskich filmów fabularnych, wszyscy oczywiście wiedzieli, że Człowiek z marmuru powinien no, praktycznie za wszystko wziąć, no może poza główną rolą męską, bo tutaj Zbigniew Zapasiewicz z Barw Ochronnych był nie do pobicia. Ale władze komunistyczne <clears throat> chciały to zrobić tak, że dały nagrodę główną właśnie Barwom Ochronnym. Barwom Ochronnym i Zanussiemu, ale z kolei Zanussi, wtedy był piękny czas, kiedy wszyscy filmowcy byli solidarni. Zanussi nie chciał tej nagrody przyjąć. Szczepański nawet, ówczesny szef Rady Komitetu, nawet samolot podstawił, bo Zanussi kręcił w innym miejscu, chyba nawet w Krakowie film, żeby ten tylko do Gdańska pojechał i odebrał tę nagrodę. I Zanussi, jak mówi w swoich wspomnieniach, przekonał pilota, by ten udawał, że jest awaria i nie mogą wystartować. I zrobił wszystko, żeby tej nagrody nie odebrać. I dać po prostu przez to jakby no, być solidarnym z Wajdą, który dostał nagrodę dziennikarzy. To była cegła owinięta wstążką. Takie były czasy, nie wolno było nagrodzić jednego filmu, a z kolei inni komuniści próbowali nagrodzić. To tylko dygresja. Druga dominanta, która jest charakterystyczna dla kina moralnego niepokoju, to jest znów oczywiście odwołanie do bohaterów, bo oni są najważniejsi w tym filmie, w tych filmach. To jest przebudzenie prostych ludzi, jak to nazywa ładnie Lubelski. O filmie Spokój już mówiłem, ale tym filmem arcydzielnym moim zdaniem też tej piątki to jest film Amator Krzysztofa Kieślowskiego z siedemdziesiątego dziewiątego roku. Film o Filipie Moszu, granym przez Jerzego Stuhra, który jest filmowcem amatorem i dostrzega, jaką siłę posiada medium filmu, jaką siłę posiada kamera filmowa i dzieło, które powstanie nakręcone. I na początku kręcił głupoty, tam zakładu pracy, jakieś uroczystości, by potem, skierowawszy kamerę na siebie, dokonać wielkiego aktu samopoznania, być świadomym narzędzia, jakim jest właśnie medium, jakim jest kamera filmowa. Wielki film o dojrzewaniu i o samopoznaniu i o dojrzałości, wydawałoby się, prostego człowieka. Tylko Kieślowski mógł robić takie filmy. Naprawdę jest to, jest to arcydzieło. Pewnie będzie, będziecie je znać albo Państwo poznacie wybitny film. No i teraz, i teraz dwie dominanty, dwie postawy, które bezpośrednio odwołują się do dzisiejszych projekcji. Do dzisiejszych projekcji. Mianowicie <clears throat> ta, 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 ten, ta postawa, ta dominanta, która będzie odnosiła się do filmu, do filmu Wodzirej Feliksa Falka z siedemdziesiątego siódmego roku, premiera w siedemdziesiątym ósmym roku. Nazywa się to Hodowla zła. Bo tutaj dominantą jest bohater, który jest bohaterem znieprawionym, jest bohaterem złym. Jest tak złym, że aż chciałoby się powiedzieć odstręczającym. Czy tak do końca o tym będę mówił za chwilę przy filmie Wodzirej. Ale to jest film, to jest ta dominanta tych filmów niektórych, które pokazują właśnie ludzi zepsutych, ludzi, którzy każde świństwo popełnią, by osiągnąć swój cel. Każdą podłość popełnią, każde kłamstwo są w stanie wyprodukować. Najgorszą rzecz, by osiągnąć swój cel. I te filmy także takie powstały. I Wodzirej jest takim filmem. Pokazuje nam Lutka Danielaka, w tej roli znów Jerzy Stuhr, wtedy aktor, który kręcił, kręcił genialne filmy, jeden film za drugim, który pokazuje, jak bardzo zło jest niezauważalnie przenika, jak bardzo zło jest równocześnie rozpanoszone wtedy w ówczesnym systemie. Ale o tym jeszcze za chwilę powiem. A więc to są ta dominanta, ta dominanta zepsucia moralnego, takiego niezauważalnego przez system komunistyczny, który, który znieprawia ludzką godność, ludzką psychikę, ludzką moralność, Wodzirej najpełniej pokazuje. Filmem, który doskonale to, to również pokazuje, to jest na przykład Barbary Sass Bez miłości, ale, ale filmem, który w tym samym roku powstał co, co Wodzirej, jest film dokumentalny, film, z którym czasami sam Krzysztof Kieślowski miał kłopot. To jest z punktu widzenia nocnego portiera. Bo to jest film dokumentalny o człowieku, który nie może żyć bez inwigilacji innych, bez kontrolowania innych, bez posiadania nad nimi władzy i bez tego, że on, jakby jego model widzenia świata to jest właśnie przemoc i władza. To jest, a równocześnie to jest film, to jest film dokumentalny o portierze, który, który lubował się właśnie w tym. Kieślowski nigdy nie chciał tego filmu pokazać w telewizji, chcąc szanować swojego bohatera, któremu zresztą film się podobał, tak a propos. Chciał go tylko pokazywać na festiwalach i w kinach. To jest właśnie też walor etyczny Krzysztofa Kieślowskiego, by filmami dokumentalnymi nie krzywdzić ludzi, nawet ludzi znieprawionych, ale by ich nie, nie skrzywdzić. I ostatnia dominanta, szanowni państwo, o, których, o którym chciałem powiedzieć, charakterystyczna dla kina moralnego niepokoju, to jest dominanta, którą byśmy nazwali opór inteligentów. Bo tak jak mieliśmy wcześniej w Wodzireju człowieka złego, znieprawionego, jakim jest nasz główny bohater Lutek Danielak, tak te, w tych filmach idzie o to, by znalazł się ktoś, kto wreszcie powie nie, kto jednoznacznie stawia opór. I tę dominantę reprezentuje między innymi film Indeks właśnie Janusza Kijowskiego. Tutaj nasz główny bohater, Moneta, który będzie, będzie tutaj tym, tym, tym człowiekiem, który podejmuje akt oporu, czy mu się uda, o tym będę mówił za, za chwilę, podejmuje akt oporu, jest, jest taką, taką właśnie postacią, która postanawia powiedzieć nie. Postanawia powiedzieć nie. I te filmy takie jak, jak Indeks, jak Aktorzy prowincjonalni właśnie Agnieszki Holland, a późniejszy film e, e, Kung Fu e, także Kijowskiego, to są filmy, gdzie spotykamy postaci, dzisiaj byśmy powiedzieli, szlachetne, które próbują przeciwstawić się, przeciwstawić się systemowi.